Cześć moi drodzy, witam serdecznie, z tej strony ubersreik, kanał od gracza dla graczy i porozmawiamy sobie dzisiaj o bitwach klanowych, które nadciągają, ale dopiero w aktualizacji jedenaście kropka siedem. Moi drodzy, zostały zapowiedziane na razie na devblogu, link macie do dołu, format tego to będzie sześć na sześć, lotniskowce zablokowane, na tierach ósmych będziemy grali i jeden pancernik. Pogadamy sobie o tym, jakie e, okręty w danych klasach, czyli pancerniki, krążowniki, niszczyciele są proponowane, ale zahaczymy też bardzo szybko i ekspresowo o lotniskowce, e, dlatego że być może jednak zmiany potoczą się tak, że coś zostanie zwiększone, zmienione, więc warto wspomnieć też o i lotniach, e, które mamy dostępne. Zapowiada się interesująco duża pula okrętów ósemkowych do grania, więc zróżnicowanie na pewno będzie wielkie. No to co? Odpływamy. Zacznijmy od pancerników. Jeżeli zapowiedzi będą całkowicie poprawne, moi drodzy, i wszystko się zgodzi, nie zostanie bardzo radykalnie zmienione, no to wśród pancerników mamy tak naprawdę dwóch liderów, ewentualnie trzeci okręt, o którym wam zaraz powiem. Widoczna przed wami Massachusetts amerykańska. E, oczywiście te okręty podaję, bo według mnie są e, jak najbardziej sensowne. E, nie dość, że sekundareczka fajna, można grać pod sekundarkę, to jeszcze przeżywalność tego okrętu jest na dosyć wysokim poziomie. No i oczywiście e, celne działa o potężnym kopnięciu, czyli na pewno Massachusetts, jeżeli będą gracze posiadali, na pewno zobaczycie w rozgrywkach. Drugi okręt to akurat drzewkowy pancernik. Tutaj przeskakujemy sobie, moi drodzy. Jest to Władywostok, legendarny Władzio, na pewno ze względu na swoją wytrzymałość, no i przede wszystkim też dosyć celne działa, będzie grany i na pewno będzie ulubiony przez e, popularny wśród wielu graczy. Można powiedzieć, że to taki e, drzewkowy odpowiednik wielu premek, bo ma naprawdę sporego kopa i może być e, to bym powiedział faworytem dla tych, którzy nie posiadają dużej ilości premek. No i na sam koniec, jeżeli meta dalej będzie się tak utrzymywała, znaczy z jednym pancernikiem, prawda, jeżeli te dwa okręty na przykład zostaną zablokowane, to tutaj bezkonkurencyjnie będzie grany i na pewno będzie ulubiony Tirpitz, moi drodzy, dlatego że nie dość, że to wytrzymały pancernik pod sekundarkę, co prawda, jak wiadomo, każdy Niemiec lubi się palić, ten też, ale posiada swoje torpedy, które przy odpowiednim, prawda, wykorzystaniu i torpedy, i sekundarka na pewnie, na pewno będzie robiła robotę. To według mnie moje trzy typy pancernikowe. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Przejdźmy do krążowników. I zacznijmy krążowniki, które według mnie będą grane. Tutaj naprawdę jest duże pole popisu, ale według mnie kilka okrętów wyróżnia się na samej, powiedzmy sobie, w całej stawce i warto brać je pod uwagę. Pierwszy i według mnie lider nie do przebicia, między innymi dlatego, że jest drzewkowy, to Baltimore. Radar, dosyć solidne działa, duża pula H P, Całkiem fajna mobilność, amerykański, powiedzmy sobie, e, amerykański sobie system grania. Jednym słowem D E S na ósmym e, tierze, który rzeczywiście potrafi robić bardzo interesującą robotę i wśród ósemek będzie na pewno według mnie niekwestionowanym liderem. Dodatkowo e, okręt o podobnej charakterystyce, troszkę przypominający Alaskę na ósmym tierze, to oczywiście Kongres, to już premeczka, e, też z radarem i jest duża szansa, że te dwa okręty amerykańskie, być może na zmianę, być może e, samodzielnie, będą robiły, e, jak to się mówi, taką ciężką linię e, wytrzymałościową wśród krążowników, które będą nam, prawda, panowały na bitwach klanowych na ósmych tierach nadchodzących. Oczywiście poza krążownikami, które będą stały i wytrzymywały obrażenia, bądź, prawda, pilnowały, jak to się mówi, odpowiednich elementów na mapie, pozycjonowaniem tutaj grając, na pewno będą okręty, które będą nadrabiały szybkością, zwrotnością i na pewno pomagały w tak zwanym flankowaniu. Tutaj jest kilku liderów, na pewno drzewkowy Charles Martel w linii francuskiej. Ten okręt posiada naprawdę bardzo fajne przeładowanie, dodatkowo przyspieszenie do przeładowania. Dobrze palące działa, torpedy, więc jest naprawdę bardzo przyjemnym okrętem na, do grania na ósemkach i na pewno, na pewno, jeżeli ktoś ma ograne francuskie okręty, to ten okręt Wam się spodoba. Drugi według mnie lider, który na pewno będzie tutaj grany, tu przeska- przeskokujemy sobie od razu do e, kolegi z Włoch. Moi drodzy, Amalfi. E, nie mam go akurat, ale najprawdopodobniej sobie e, go odkupię. Tutaj mamy na, na zmianę przeciwko, e, znaczy e, taką kontrę przeciwko Charlesowi Martelowi mamy sapy, mamy też torpedy, no i przede wszystkim działa, które też zadają bardzo poważne obrażenia. Te dwa krążowniki według mnie będą na pewno interesujące <clears throat> w stawce i jako takie flankery mogą odgrywać ciekawą rolę. Oczywiście jest też jeszcze jeden bardzo fajny okręt, on jest premkowy. Jeżeli go posiadacie, to Kutuzow może odgrywać też znaczącą rolę. W wyposażeniu jest kilka fajnych rzeczy, między innymi hydro i dym, i to może Kutuzowowi pomagać, prawda, w likwidowaniu przeciwników, prawda, przede wszystkim w strzelaniu do nich i podpalaniu, bo ten okręt może robić robotę. Chciałbym zwrócić też uwagę, że krążowniki naprawdę mają duże pole popisu, bo mogą grać też takie okręty jak na przykład Belfast czterdzieści trzy, który e, na tym tierze może się przydawać. Jeżeli ktoś rzeczywiście ma ograne brytyjskie okręty, to taki Belfast może nam się tutaj przydać. Z drzewkowych może pojawić się Czapajew, może pojawić się Prinz Eugen i o okrętach tak naprawdę krążownikowych możemy tutaj rozmawiać bardzo długo, ale kilku liderów rzeczywiście jest. Jest też ciekawa opcja i pragnę o niej wspomnieć. No oczywiście Atago legendarne, więc też warto tutaj go wymienić, pokażę Wam jeszcze was, Wam Atago, ale jest jeden okręt, który może naprawdę namieszać w szykach bądź być testowany na samym początku gier klanowych. Jest to oczywiście premiowe Tone. Jeżeli nie będziemy mieli lotniskowców, to Tone, moi drodzy, do samego spota ma eskadrę samolotów torpedowych. Jest to bardzo fajna opcja, dlatego że możemy coś tutaj tymi samolotami porobić, pospotować, ale też przede wszystkim samo Tone jest dosyć zwrotne, posiada bardzo fajne cztery wieże strzelające, no i do tego torpedy, więc to może być taki czarny koń turnieju pod względem krążowników. Mam nadzieję, że może będę miał nosa i rzeczywiście się to sprawdzi. Oczywiście bardzo dużo będzie zależało od samej kompozycji drużyny, czyli do, te, do Massachusetts będziemy dobierali troszkę inne krążowniki, do Władywostoka na przykład będziemy dobierali inne krążowniki, a jeżeli będziemy grali z Tirpitzem, no to zupełnie też inne krążowniki, na pewno oczywiście będą grały radary, bo to nam się przyda. Oczywiście o niektórych krążownikach w ogóle nie wspominam, ale to nie znaczy, że one się nie przydają. E, mamy teraz niedawno wyszedł premkowe San Diego, co prawda nie ma radaru, ale ma sapy. Jeżeli będzie ograny gracz na San Diego, bądź na przykład na Mainzie niemieckim, no to jest szansa, aby te krążowniki rzeczywiście ze względu na swoją e, potężną pulę e, grania, tego co posiadają, e, prawda, do wykorzystania, będą grane. No dobra. Wspomnieliśmy o krążownikach, tych liderów moich według mnie już Wam wymieniłem, a teraz przejdźmy do niszczycieli. Tutaj też będzie interesująco. Wśród popularnych desek liderów jest kilku i bardzo dużo będzie zależało, moi drodzy, od tego, jak będziecie sobie e, grali tymi niszczycielami. Rozpocznijmy od Kijowa, bo według mnie ten okręt niedoceniany może odgrywać bardzo dużą rolę, między innymi ze względu na swoją naprawkę, ale także, jak to się mówi, samą siłę ognia, e, głównie dzięki głównej baterii sto trzydzieści, naprawdę tutaj robią fajną robotę. No i jeszcze mamy do własnego wykorzystania ośmiokilometrowe, dwie rurowe, e, dwie rurowe, pięciorurowe, dwie wyrzutnie torpedówki, więc jest szansa e, też e, Kijowem tutaj pozadawać fajne obrażenia. E, może być grany i raczej, raczej się pojawi. E, dalej na przykład według mnie porządnym niszczycielem jest Loyang. Tutaj prezentuję Wam wersję Loyanga B. On naprawdę będzie robił fajną tutaj zabawę. Macie tutaj sondę hydroakustyczną, ewentualnie doładowanie silnika, no i torpedami możecie pozadawać naprawdę dobre tutaj obrażenia. No zresztą Loyang no, odpowiednio zrobiony będzie naprawdę e, w dobrych rękach, e, postrachem e, wśród desek, bo jak wiadomo jest to niszczyciel, tak jak widzicie w opisie, e, jest to przekazany przez marynarkę e, U S A, e, czyli kolega amerykański, on na pewno, na pewno tutaj będzie grany. Przejdźmy sobie jeszcze dalej. Na pewno ciekawym wyborem będzie, moi drodzy, Orkan i Kozak. Te dwa niszczyciele E, Kozak na pewno może być jednym z tych liderów, jest to premkowy brytyjski, ale naprawdę jest potężny i super e, zrobiony z kapitanem, na pewno będzie się przydawał. Orkan dzięki radarowi, no i też dzięki naprawdę solidnym armatom, które będą potrafiły tutaj młócić. No i nie oszukując się, e, wśród niszczycieli jest naprawdę duże pole do popisów, zależy od tego, jak będziecie grali. E, Kidd, moi drodzy, dzięki napraweczce też będzie e, sobie tutaj na pewno dobrze radził. No i bardzo popularne Akitsuki, e, które też wśród wielu graczy ma swoich fanów. E, wielu graczy e, grało Akitsuki, grywa Akitsuki nawet do dzisiaj i ten okręt na ósmym tierze na pewno będzie e, sprawdzał się, prawda, nie, dzięki na przykład już szybkostrzelnym działom, jedna wyrzutnia torped, ale Akitsuki ze swoim kamuflażem tutaj bazowym na siedem i osiem, którego można dobrze zbić, będzie na pewno grywany. I jeszcze oczywiście popełniłbym wielki grzech, gdybym nie powiedział o francuskim koledze, czyli Red Lebe. Moi drodzy, ten okręt na pewno też się pojawi, bo jako francuski, bardzo interesujący niszczyciel z potężnymi torpedami, fajnymi działami, będzie na pewno tutaj odgrywał rolę. E, tutaj pokuszę się w przypadku niszczycieli, aby powiedzieć Wam, że raczej nie będę, nie będziemy widzieli takich okrętów jak Vittorio Cunberti, e, bądź na przykład nie zobaczymy zbyt dużej ilości niemieckich niszczarek, chociaż niemieckie niszczarki mają hydro, więc tutaj kto wie, mogę się mylić. Ale rzeczywiście niektóre niszczarki mogą tutaj nam odpaść, głównie dlatego, co będziemy potrzebowali od tych niszczarek. Jak wiadomo, od niszczarek potrzebujemy tego, aby był spot i w razie co, żeby wygrywały pojedynki jeden na jeden. Oczywiście meta będzie się zmieniać. Moje propozycje są całkowicie luźne i mam nadzieję, że co nieco chociaż nakieruję Was na to, jak budować sobie już, e, prawda, skład sześć na sześć, prawda, do nadchodzących klanówek ósmego tieru. No i jeszcze, żeby nie było, przeskoczymy sobie na sam koniec do lotniskowców, po to abyście w razie co, jakby Wargaming zmienił zasady, że lotniskowce jednak będą grane, abyście mieli taki minimalny podgląd, co my tutaj posiadamy w stawce. I jesteśmy już przy lotniach, tak jak wspomniałem, mogą grać, ale najprawdopodobniej nie pojawią się. Tu lider ewentualnie byłby tylko jeden, jest to Kaga. Lotniskowiec premium, który ze swoją grupą przeładowczą naprawdę będzie robił potężną robotę. Jeżeli ewentualnie Kaga zostałaby zbanowana, ewentualnie nie posiadacie Kagi, to polecany według mnie jest dalej w następnej kolejności Lexington. E, naprawdę też fajną robotę tutaj dzięki bombom można robić. Na, no, konkretny kawał lotniskowca Drzewkowego na ósmym tierze. Trzeba też dodać, że bardzo ciekawie będzie sprawdzała się popularna szokałka, czyli e, kolega japoński na ósmym tierze i głównie dzięki potężnym torpedom jako bronią e, na pancerniki. Jeżeli by grały pancerniki, prawda, to wtedy szokałka miałaby naprawdę duże pole do popisu. Oczywiście alternatywą jest jeszcze e, Czkałow na ósmym tierze, czyli premkowy e, radziecki lotniskowiec, no i ewentualnie zależnie od tego, co by było banowane, to wśród, prawda, linii Z S S R macie Pobiedę, czyli drzewkowego kolegę e, właśnie z linii radzieckiej i on też mógłby tutaj odgrywać e, bardzo ciekawą rolę. E, moi drodzy, to by było na tyle. Według mnie reszta lotniskowców nie będzie odgrywała wielkiej, znaczącej roli, e, bo jeżeli by były grane, no to rzeczywiście te cztery lotniskowce, powiedzmy sobie, będą najbardziej interesujące. No dobra. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał przypadł do gustu. No i przede wszystkim dajcie znać w komentarzach, e, czy według Was moje propozycje, e, nad którymi rzeczywiście długo się zastanawiałem, konsultowałem to z graczami z klanu, e, są na dobrym poziomie. Czy z tego da się zbudować jakiś sztywny build klanowy, bądź ewentualnie, jeżeli byłyby bany, to coś zamieniać z tego, co zaproponowałem. A jeżeli o czymś zapomniałem, to zapraszam do przypomnienia mi, prawda, w komentarzach. Zostawcie lajka, dołączcie do mnie na dłużej na YouTubie. No i widzimy się nie tylko też na fanpage'u, a także na Twitchu. Pozdrawiam serdecznie, ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Hej, hej!